Jesteśmy drugi dzień, a w zasadzie pierwszy aktywny dzień na Boholu. Pogoda nam nie dopisała, więc musieliśmy pozmieniać plany i przyjechaliśmy do sanktuarium tarsierów, tarsjuszy, wyraków. Trzy nazwy wymienne. Konkretnie tutaj występuje wyrak filipiński. I są to takie śmieszne małpeczki. Niedługo je zobaczymy i jak się dowiemy czegoś więcej od nich, od panów, to powiemy wam. A jak nie, to powiemy tylko to, co wiemy.
Jesteśmy na terytorium.
Głośniej.
Jesteśmy na terytorium sanktuarium wyraków i trzeba tutaj być bardzo, bardzo cicho, ponieważ te małpki bardzo się boją. I już widzieliśmy pierwszego i są prześliczne. Wyraki, które aktualnie tutaj obserwujemy, mogą skakać na wysokość 3 metrów, mimo iż są takie malutkie. I tylko raz do roku mogą urodzić jedno dziecko. Także to bardzo mało. I pytaliśmy się, nie żyją one tylko na wyspie Bohol, ale także na innych wyspach na Filipinach. I są bardzo wystraszone, jak się na nie patrzy, naprawdę.
A ja dodam tylko tyle, bo one mają takie śmieszne, ogromne oczy. To są zwierzątka, które mają największe oczy w stosunku do reszty całego ciała, w stosunku do wielkości całego ciała z wszystkich zwierząt żyjących na świecie. I jeszcze jakąś jedną ciekawostkę miałem dodać, ale... A, bo ogólnie myślałem, że to są małpki. One są z rodziny naczelnych, ale jako tako małpkami nie są. Więc chyba na razie ciekawostek tyle.
I rozpadało się na dobre. Uciekliśmy przed deszczem. Jeszcze jedną ważną informacją jest to, dlaczego trzeba zachowywać taką ciszę podczas zwiedzania i oglądania tych malutkich stworzeń. Dlatego, że one mogą przestraszyć się na śmierć nas i umrzeć. Jakkolwiek głupio to brzmi.
Nie wiem, jak się zabrać do tego, co chcę, jak <laughs> powiedzieć wam o tym, co chcę zrobić, ale tutaj jest taki zipline. Już sobie podjąłem decyzję, że to zrobię. Z każdą sekundą coraz ciężej jest na to pójść i wydaje mi się, że to jest... Jezu, no dobra, zobaczymy, może niedługo.
Włączyłeś sobie gimbala?
No jest włączony, zaraz.
Yeah, ready? Yeah, ready? 3, 2, 1, go!
Z powodu masy przekleństw i wulgaryzmów oryginalna ścieżka dźwiękowa została wycięta. Wyglądało to mniej więcej tak. O kurde! Nie! O nie, boję się, że spadnę. Ja chyba latam! Juhu! No, więc tak to wyglądało mniej więcej w rzeczywistości. Oh my god.
Hi, sir.
Okay. I'm still alive. <laughs> Okay.
You're still alive.
Może się wydawać, że już jak raz zrobiłeś coś takiego, to będzie lepiej, ale szczerze mówiąc, bardziej się stresuję przed powrotem niż przed pierwszą stroną. Co ja robię, ludzie? Powiem wam tak. Fajne przeżycie, jak ktoś lubi jakieś takie frajdy, no to miazga. W sumie też tanie, bo 30 zł na Boholu, kurde, Loboc River Eco Tours, jakoś tak to się nazywa. Ale drugi raz bym tego nie zrobił, <laughs> także dobrze, że to zrobiłem dzisiaj i już więcej tego nie zrobię. Jedziemy sobie, jedziemy i widzimy na brzegu jakiś śmieszny mostek bambusowy i w cholerę ludzi na nim. Okazało się, że to jakaś jedna z miażdżących atrakcji turystycznych, bo tych ludzi jest niestety za dużo. Atrakcja w sumie też taka wątpliwa, ale no cóż, szkoda się było nie zatrzymać.
Jechaliśmy z Kacprem, jechaliśmy, wracaliśmy z rzeki Loboc. I tak się rozpadało normalnie, że już nic nie widzieliśmy, jak jechaliśmy. I zatrzymaliśmy się w jakiejś knajpie przy drodze. Normalnie kaski mokre, pelerynki mokre. Ja mam całe spodnie, dupę mokrą. Co się stało?
No
No i pijemy kawę. Dobrze, pani miała w saszetce czarną bez cukru. No i jemy ryż z mięsem i warzywami.
tutaj wszyscy są w szoku ogólnie, jak Gabi chce kawę bez cukru i się po 3 razy dopytują. A dzisiaj rano nasza na przykład pani w naszej noclegowni dała jakby co trochę cukru.
Prosiłam 3 razy panią, żeby nie dawać mleka ani cukru. Pani przynosi mi kawę i mówi, że dała mi tylko little bit, little bit sugar. A ja na to do niej, why, why? Ona, że no bo czarna kawa jest niedobra. Ja mówię, okej.
Jesteśmy w sercu wyspy Bohol. Dookoła nas wyrastają wszędzie wzgórza, które przypominają kopce. Geolodzy nie potrafią do końca wytłumaczyć, w jaki sposób zostały one uformowane. Przekopałem trochę internetów, trochę poszukałem i nic konkretnego nie znalazłem. Miejscowi wierzą natomiast, że powstały one w wyniku walki dwóch legendarnych olbrzymów, które rzucały się wzajemnie głazami. No i właśnie takiej wersji się wszyscy tam trzymają. Do końca nie wiadomo też, ile tych wzgórz jest. Jedne źródła podają liczbę 1260, a inne z kolei 1770, więc bardzo duży rozstrzał. Jedno natomiast jest pewne, jest ich dużo i zajmują obszar około 50 km² wyspy. Końcem marca, a więc gdy pora sucha trwa już na Filipinach w najlepsze, wysychające wzgórza przybierają brązowawo-miedziany kolor. Dlaczego więc nie nazwano ich miedzianymi wzgórzami? Tego do końca nie wiem, ale wydaje mi się, że czekolada budzi po prostu przyjemniejsze skojarzenia. No więc jesteśmy na kempingu, dlatego to łapię w cudzysłów, ponieważ poza naszym namiotem nie ma żadnego innego i nie ma nikogo tu w ogóle poza nami. No i miejscówka to się nazywa Sea of Clouds na Boholu. Charakteryzuje się tym, że rano powinniśmy być właśnie w morzu chmur, ponieważ tu jest taka niby wyżynka, a dookoła jest wszystko niżej położone i bardziej płasko. No, muszę przyznać, że na razie jest bajkowo tutaj jak dla mnie. Nie wiem, czy to można... Tak w pierwszej chwili pomyślałem Bieszczadki, ale to jednak nie są Bieszczadki, po prostu to jest miazga jakaś. Nie żeby w Bieszczadkach nie było. No i cóż, mamy nadzieję tylko, że te chmury jutro rano przyjdą i będziemy rzeczywiście pośród nich sami sobie nad tym wszystkim. Tam się rozpościerają dookoła nas wszędzie tarasy ryżowe. Z każdej strony w takich budynkach. I taka ciekawostka, dzisiaj rozmawialiśmy z naszą panią przewodnik po Chocolate Hills, to opowiadała nam, że tutaj w zasadzie na śniadanie, obiad i kolację je się ryż. Kwestia z czym? Najczęściej z rybą. Dużo więcej rzeczy nam opowiedziała, że ogólnie to jest bardzo biednie na Filipinach. Ale wszyscy są bardzo pozytywni, śmieją się, śpiewają cały czas. To jest właśnie najśmieszniejsze tutaj, że czy do obiadu, czy do kolacji, czy do kąpieli słychać po prostu śpiewy. Każdy do ciebie się uśmiecha, każdy chce ci pomóc. Normalnie żyć, nie umierać.
Wczoraj myśląc, że będziemy tutaj sami, dzisiaj rano budząc się, byliśmy w niemałym szoku, ponieważ obok nas jest pełno namiotów. Wczoraj wieczorem słyszeliśmy <clears throat> krzyki, gadanie, chyba dużo dzieci przyjechało, czy dzieci, nastolatków przyjechało imprezować na weekend. I dzisiaj ogólnie na wschód słońca wstało bardzo dużo ludzi. Pootwierały się takie tutejsze budki. Panie robią kawę z saszetki. I udało się, widzimy morze chmur.